Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak włączyć tryb nocny w iPhone 15. Zapraszam do oglądania. Więc tak, należy sobie wejść w ustawienia i następnie tutaj w Focus. Tutaj po prostu sobie tworzymy nasz własny tryb. Tutaj no okej. Tryb nocny. Tak, i możemy sobie skustomizować ten tryb tak, aby po prostu był naszym trybem nocnym tak naprawdę. Oczywiście jest też podstawowy tryb nocny od iPhone'a, no ale nie każdy akurat chodzi spać o tych godzinach, które Apple już tutaj dostosowało. I tutaj możecie sobie wybrać, o której idziecie spać, tak. Na przykład 11 do, nie wiem, no niech będzie 8. Tak, i tutaj wybieramy, czy we wszystkie dni tygodnia. Klikamy done. No i tak naprawdę gotowe. Mamy już nasz tryb nocny, tak. To tyle, jeśli chodzi o tryb nocny. Dzięki za oglądanie. Cześć!